Połączyć telefonicznie Śródmieście z Mokotowem, bo bez tego ani rusz.
Oczywiście. Oczywiście. Panie Doc, czy pan e, śledzi ruchy lewicy?
Słucham. A ja widziałem, lewica ostatnio bardzo się rusza.
Tak, no pod nieobecność e, mateczki PZPR, która zmarło się, zostawiła, prawda, lewicę podzieloną, ale oni się nie przyznają do lewicy.
No zmarło się biedaczce. Podzieloną.
Mówią, że wszystko co najgorsze to wynikało właśnie z tradycji mateczki PZPR.
A to bzdury są.
Bzdury? Ja to słyszałem, panie Doc.
To są, panie Redki, to są bzdury.
Bzdury.
Nie można zaprzeczyć, że PZPR stworzyła nowy rodzaj człowieka.
Tak wiem, człowiek radziecki to...
Nie, nie, to KPZR. A my tu mówimy o PZPR.
Kapel. Aha, to chodzi o tego towarzysz, dobry działacz, prawda?
To też, to też.
To też, który potem na stanowisko, może on nic nie umie, ale dobry towarzysz, prawda?
Dobry towarzysz.
A teraz przeżywamy jak gdyby w drugą stronę, prawda?
Nie, nie, chodzi o co innego. Mateczka PZPR pięknie krzyżowała chłopa z robotnikiem.
A ten sojusz robotniczo-chłopski, prawda?
Tak jest.
W wyniku czego powstał chłoporobotnik.
Tak jest. A poza tym przez te wszystkie lata skutecznie krzyżowano komunistę z katolikiem.
I są efekty?
Są piękne efekty.
Piękne.
Powstał z tego nowy człowiek.
Jaki?
To jest partyjny chłop służący do mszy polowej w hali fabrycznej.
Widziałem. Wi...
Coraz częstsze przypadki są.
Oczywiście, panie, do tylko jednej rzeczy nie rozumiem.
Czego?
Ja obserwuję, prawda, na przystankach, na dworcach, prawda, na, na ścianach różne takie ulotki i, i jed, jedna jest dla mnie niezrozumiała.
Ulotki jakie?
To proszę, to jest taka ulotka, same nazwiska, nie wiem o co chodzi.
Co to jest? A co to za nazwisko? Niech pan przeczyta te nazwisko.
No proszę, o, o, Marks, Lenin, prawda, Dzierżyński, Stalin, Breżniew, Ceaușescu. O co chodzi z tymi nazwiskami?
Pan pokaże.
To...
A to ja wiem, bo ja to widziałem.
Tak?
Przecież to wiadomo o co chodzi. To jest lista świętych i męczenników Kościoła Lewosławnego.
O co chodzi? To jest taki kościół?
Kościoła Lewosławnego ze stolicą w Hawanie.
Oczywiście.
Wariat to to nie jest.
E, a co ty myślałeś? Nic nie jest to.
Tak.
Dawniej, proszę ciebie, to jak chciałem coś załatwić, proszę bardzo. Brałem telefon i mówiłem, że dzwonię z komitetu, proszę załatwić i było załatwione.
Hmm. Komu to przeszkadzało?
A odkąd zaczęli pytać z jakiego komitetu, to zmieniłem taktykę. Dzwonię i mówię tak, jestem z telewizji, mamy społeczne doniesienie, że powiedzmy tam klatka trzecia w bloku 14 jest brudna, zaśmiecona i czy to prawda, bo chcemy posłać ekipę.
No i co?
Do rana było zamiecione i pomalowane.
A widzisz, no.
A teraz wiesz, myślałem, że się zacznę przedstawiać jako y, senator, czy poseł, albo dyrektor spółki połonijnej.
E. Tak?
Akcent zacząłem ćwiczyć nawet. Nic z tego.
Jak, jak myślisz, dlaczego nie działa?
Od miesiąca mam zepsuty telefon.
Szefie, która godzina?
Niedługo kończymy.
Patrz pan. Skończy się trucie. O tu. Z powodu masowych protestów mieszkańców Wybrzeża przeciwko elektrowni w Żarnowcu i protestów mieszkańców Krakowa z powodu Nowej Huty, decyzją ministra przemysłu przenosi się elektrownię do Nowej Huty, a Nową Hutę do Żarnowca. I proszę, jak ktoś pomyśli, to można. A propos trucia. Jeszcze jedną kolejkę poproszę.
Pan już dzisiaj więcej kolejek nie dostanie.
To płacę.
Halo? Tak, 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 tak. Oczywiście można do nas dzwonić, można, można opowiadać dowcipy. 20 62 61. Tak, tak. 20 62 61. Aha. O, bardzo pana przepraszam, Jan Pietrzak właśnie występuje.
Szanowni Państwo, miło mi przedstawić Państwu kolegów z kabaretu pod egidą sketchu, no można powiedzieć międzynarodowym. Panowie Paweł Dłużewski i Marek Majewski.
Świetnie, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Świetnie, świetnie. Świetnie, że Państwo jesteście tutaj. Bardzo dobrze, że wylądowaliście szczęśliwie. Jest szansa na niezłą robotę. Poważnie. Za chwileczkę przybędzie przedstawiciel komitetu powitalnego. O, już gazik zajechał. Wyłączyli dyskotekę. Wysiadają. Jest!
Große Towaren und Partisanen.
Drodzy polscy przyjaciele,
Sie sind in Tempelhof Arrestanten.
witamy Was bardzo serdecznie w połączonym Berlinie.
Hände hoch!
Z otwartymi rękami.
Umrings Polizei, Banditen.
Opiekować się Wami będą wykwalifikowane służby specjalne,
Mit Automaten, Pistoletten und Raketen.
wyposażone w środki budowy zaufania.
Hans Kloss und seine Kameraden.
Nasza partia robotniczo-chłopska
Hamburger SV, PSV Eindhoven und Dynamo.
oraz, oraz stronnictwa sojusznicze
Attackieren
będą zawsze bronić interesów
polnischen Gastarbeitern.
międzynarodowego świata pracy.
Drang nach Osten.
Tradycyjna przyjaźń między naszymi krajami
Marsch, Marsch, Marsch.
umacnia się i rozwija.
Ulrich von Jungingen kaputt.
Zwyciężyła bowiem idea pojednania.
Alle raus.
Zapraszamy serdecznie.
Kartoffeln und Schnaps.
Czym chata bogata.
Dziękuję bardzo.
Donnerwetter.
Proszę, ukłony, panowie, zbierajcie co wasze. Taki entuzjazm. Widocznie też tam byli na tym lotnisku, co? Nie wiem, czy państwo zauważyliście, że przy fortepianie zajął miejsce pan Krzysztof Paszek. Pragniemy przedstawić państwu teraz y, utwór Jonasza Kofty. Jak wiadomo państwu, pewnie Jonasz Kofta był jednym z założycieli kabaretu pod egidą, wieloletnim udziałowcem, jeżeli można tak powiedzieć, naszych kabaretowych zmagań z rzeczywistością. Tym razem y, będzie to taka parodia literacka, pastisz znanego wiersza Tuwima, śpiewanego kiedyś przez Ewę Demarczyk. W nowym, młodym wykonaniu przed państwem Adrianna Biedrzyńska.
Narodowa Galeria, wielka sztuka na serio, owionęła nas chłodem swych sal. Tu spowite przez mgiełkę jest schronienie przed zgiełkiem już ostatnie, co los nam dziś dał. Schody wiodą do góry, do skarbnicy.